Czasami najdziwniejsze rzeczy mogą nam się przydarzyć w najbardziej zwyczajnych chwilach. Każda osoba na tej liście jest przekonana, że uchwyciła coś paranormalnego za pomocą aplikacji Snapchat, niezależnie od tego, czy to był błąd, czy nie. Ich przemyślenia i doświadczenia zostały nagrane na żywo do naszej analizy. Numer osiemnaście. Osoba, która przesłała ten film, Ace Thug Junior, najwyraźniej potrafi wyraźnie komunikować się z duchem za pomocą filtra Snapchata.
Yo, if, uh, if you're here, can you like lick or something?
Używają tej sprytnej strategii komunikacji poprzez lizanie, aby ostatecznie zawęzić narodowość ducha do Meksykanina. Następnie próbują dowiedzieć się, jak ma na imię.
Just lick when I get it right. Daniel, Miguel, Pablo, Marcos, Jose, Juan, Roberto. Wait, which one? Alright, so I'm gonna assume your name is Juan, right? Alright, Juan, my name is Robert. Pleased to meet you.
Duch mówi, że potrafi przewidywać przyszłość. Prowadzą krótką rozmowę na różne tematy, na przykład o Super Bowl, a następnie kończą nagranie. Duch idealnie odpowiada zsynchronizowanymi polizaniami i nigdy nie przerywa pytań. Numer siedemnaście. YouTuberka o imieniu Sharon Harris dość często ma w swoim domu za sobą tę dziwną, upiorną twarz. Jeśli obejrzysz jej inne filmy, zobaczysz, że Sharon w ogóle nie wygląda jak twarz pokazana na tym nagraniu. Myślę, że mogłaby używać swojego młodszego brata do tego filmu, albo coś w tym stylu. Nawet wtedy nie jestem pewien, jakby to zrobiono. W przeciwnym razie to zdecydowanie jest paranormalna obecność, która podąża za nią z pokoju do pokoju. Numer szesnaście. Ten film nagrano niedawno we Francji. Kobieta widzi, jak obok niej pojawia się drugi filtr i początkowo myśli, że to błąd. Potem dzieje się coś dziwnego, co sprawia, że zmienia zdanie.
Ok, donc là je suis à côté de mon malfaiteur. C'est mon pote. Tu peux tirer la langue, s'il te plaît? Par contre, si tu fais ça.
Nie mówię po francusku. Jest jasne, że powiedziała temu obok, by wystawiło język, co ono od razu zrobiło. Mimo to tłumaczenie byłoby mile widziane, żeby upewnić się, że mam rację, a także żebyśmy mieli pewność, że wychwycimy wszystkie ważne szczegóły z tego nagrania. A w końcu mogłaby mówić o innych paranormalnych spotkaniach, z tego co wiem. Numer piętnaście. Kobieta bezwiednie nagrywa swój sufit, gdy aplikacja Snapchat rejestruje twarz możliwego ducha tuż przed jej oczami. To, co sprawia, że myślę, iż to może być coś więcej niż tylko błąd, to fakt, że duch wydaje się reagować na wszystko, co ona mówi.
What the f? I hope it ain't no goat. If that thing stick your tongue out, I'm getting out.
Wystawia język dokładnie w momencie, gdy ona go o to prosi. Myślę, że to może być przypadek, ale timing jest idealny. Numer czternaście. YouTuberka o imieniu Henji Zamora nudzi się w pracy, gdy zauważa, że jej filtr na Snapchacie zachowuje się dziwnie.
Yeah. I hope there's nobody there. Mm-mm. Not cool. Okay, well.
Możesz sądzić, że to pomyłka, ale nie powiedziałem jeszcze, czym Hanji zajmuje się zawodowo. Pracuje jako recepcjonistka w domu spokojnej starości, a dwóch mieszkańców zmarło tam zaledwie dwa tygodnie temu. Co jeszcze dziwniejsze, oboje byli z nią blisko i lubili przesiadywać przy recepcji, żeby porozmawiać. Korzystając ze Snapchata, Hanji odkryła, że mogą być jednak wciąż w pobliżu. Numer trzynaście. Wiele osób uważa, że to dziecko widzi ducha podczas korzystania ze Snapchata. Najpierw po lewej stronie pojawia się niewidzialna postać. Następnie, chwilę później, dziecko spogląda w lewo. Co ciekawe, zastanawiam się, co tak przykuło jego uwagę. Niektórzy twierdzą, że dzieci są szczególnie wrażliwe na zjawiska paranormalne. Daj mi znać, czy uważasz, że dziecko naprawdę patrzyło na ducha. Numer dwanaście. Dziewczynka chodzi po domu, gdy nagle dołącza do niej niewidzialny przyjaciel. Jednak w przeciwieństwie do większości dziewczynek z niewidzialnym przyjacielem, ten wydaje się być prawdziwy.
Stick out your tongue.
Ten możliwy duch wydaje się być o połowę niższy od dziewczynki nagrywającej, więc może jest od niej dużo młodszy. Tak czy inaczej, dziewczynka nagrywająca nie wydaje się być zaniepokojona tym możliwie paranormalnym spotkaniem, jakby już wiele razy wcześniej jej się to przydarzyło. Jeśli ten duch był dzieckiem, to wyjaśniałoby lekkie zawahanie przed odpowiedzią, zamiast od razu wystawić język. Wygląda na to, że duch potrzebuje mniej więcej tyle czasu, ile małe dziecko potrzebowałoby, żeby zrozumieć polecenia. Numer jedenaście. Co dziwne w tym nagraniu, Snapchat wykrywa twarz trzy razy z rzędu w bardzo krótkim czasie. To tak jakby duch przechodził z lewej na prawą, stawał się coraz mniejszy i znikał. Numer dziesięć. Nastolatka o imieniu Grania Dodel i jej przyjaciele wierzą, że udało jej się uchwycić zjawisko paranormalne za pomocą Snapchata. Grania robiła sobie zwykłe selfie, kiedy jej przyjaciele szybko zauważyli upiorną postać czającą się za jej oknem. Przyjrzyj się uważnie, a zobaczysz lewą stronę jego twarzy, odbijającą się w bladym świetle, wyraźnie patrzącą prosto na nią.
Prawa strona jego twarzy tonie w ciemności. Postać wygląda na przygarbioną i ogromną. Numer dziewięć. YouTuberka o imieniu Lisa Bares korzysta ze Snapchata podczas wizyty w mieszkaniu przyjaciółki. Po pewnym czasie zauważa, że Snapchat zawsze wykrywa twarz przed obrazem jej przyjaciółki. Aplikacja nadal wykrywa obecność w tym miejscu. I nawet gdy Lisa nagrywa z różnych kątów, obraz przedstawia krajobraz i nie ma żadnego powodu, by uruchomić oprogramowanie do rozpoznawania twarzy. I co więcej, ten obraz od pewnego czasu wywołuje u jej przyjaciółki dziwne uczucie. Liza nawet uważa, że w tej części nagrania dostrzega parę oczu. Daj mi znać, jeśli widzisz to, o czym mówi, albo powiedz, czy te oczy to po prostu część filtra. Numer osiem. Ashley Turner to youtuberka, która ostatnio zauważa wiele paranormalnych zjawisk wokół swojego domu. Zazwyczaj dzieje się to zbyt szybko, by mogła to nagrać, ale pewnej nocy Ashley udało się uchwycić to zdarzenie na Snapchacie. Poza zjawiskami paranormalnymi przychodzi mi do głowy tylko sznurek. Co o tym sądzicie? Numer siedem. Victoria Graves i Kylie Atkinson to dwie przyjaciółki po dwudziestce, które bawią się w pubie Slug and Lettuce w Newcastle w Anglii. Bar jest prawie pusty. Chociaż wokół niewiele się działo, dwie przyjaciółki postanowiły zrobić sobie zdjęcie na Snapchacie. Za nimi coś, co wygląda na ducha z epoki wiktoriańskiej, odchyla głowę do tyłu i śmieje się. Coś w tym rzekomym duchu wygląda przebiegle i groźnie, jakby z radością śmiał się z czyjegoś nieszczęścia. Obaj przyjaciele twierdzą, że nie widzieli nikogo przypominającego tę kobietę w pubie z nimi w tamtym czasie. Numer sześć. Ten film zaczyna się dość zwyczajnie, z tym, co mogłoby być serią podstawowych błędów. Ale ten ostatni błąd zawiera coś wyjątkowo dziwnego. Bezpośrednio pod pasmem kwiatów znajduje się coś, co wygląda na kształt wychudłej twarzy i dwóch białych oczu. Oczy są widoczne w tak dużych szczegółach, że można nawet dostrzec bezbarwne źrenice. Upiorna twarz wydaje się przez chwilę przyglądać osobie nagrywającej, po czym staje się mniejsza, cofając się z pokoju. Numer pięć. Oto kolejne zdjęcie mrocznej, demonicznej twarzy. Ruth chciała zamienić twarz na figurkę troskliwego misia w Snapchacie, ale wyszło jej potworne zdjęcie.
Jest coś złowieszczego w tym, że jej twarz jest zaciemniona, a mimo to się uśmiecha. Znowu, to wygląda jak ponure ostrzeżenie. Numer cztery. YouTuberka o imieniu S. Ruth i jej przyjaciółka polują na duchy, używając Snapchata. To właśnie widzą na korytarzu dokładnie o trzy nad ranem.
Oh, right there, right there.
Ale samo zobaczenie ducha to dla nich za mało paranormalne przeżycie. Chcą też go dotknąć.
Does that tickle?
Does that tickle? Come here.
Oh, wow.
Does that tickle?
Are you serious?
Duch wydaje się chichotać i odwracać w odpowiedzi na łaskotanie pod brodą. Szybko znika, a oni przez jakiś czas próbują sprawić, by wrócił, ale wygląda na to, że duch już z nimi skończył. Ruth zauważa też jeszcze jedną rzecz. Coś, co prawie zawsze wydaje się dziać podczas każdego prawdziwego spotkania z paranormalnym.
Oh, battery empty, powering off. It emptied my battery.
Here, mine is on.
It emptied my battery.
Duchy są znane z tego, że podczas kontaktu rozładowują urządzenia elektroniczne, więc istnieje duża szansa, że to nagranie jest prawdziwe. Numer trzy. Osoba o imieniu Kerry Wright niedawno zamieściła to zdjęcie na swoim Facebooku, szukając wyjaśnienia. W jakiś sposób jej Snapchat zamienił jej twarz z czymś w tle i powstało to zaskakujące zdjęcie. Szczególnie niepokojące jest to, że oczy Kerry są zaczernione. To prawie wygląda jak twarz demona albo ponure ostrzeżenie, że coś złowieszczego czeka ją w przyszłości. Numer dwa. Klaudia i Niki mieszkają razem w domu z trzecią osobą, której nie znają zbyt dobrze. Kiedy w pokoju tej osoby zaczyna śmierdzieć zgnilizną i rozkładem, Klaudia i Niki postanawiają to zbadać. W końcu znajdują klucz, ale drzwi są otwarte, jakby ktoś na nich czekał. Włączają Snapchata, by udokumentować znalezisko i wchodzą do środka. Wnętrze pokoju jest w ruinie i śmierdzi tak bardzo, że spodziewają się znaleźć ciało. Jeden z nich znajduje coś innego, co wywołuje panikę.
It's a what the f? There's a tarot card.
Dziwna karta tarota leży odkryta na krześle, jakby czekała, aż ktoś ją znajdzie. Na karcie tarota znajduje się ilustracja kobiety, która jedną ręką podlewa drzewo, a drugą wlewa wodę do rzeki. Jest noc pełna gwiazd. Klaudia i Niki nigdy nie odkryły źródła tego zapachu. Nieprzyjemne zapachy to znak nawiedzenia, więc mogły korzystać ze Snapchata pod czujnym okiem czegoś paranormalnego. Jeśli znasz się na kartach tarota, daj mi znać, co oznacza ta, którą znaleźli. Powiedz mi też, czy znalezienie jednej w opuszczonym pokoju to dobry czy zły znak. Może razem uda nam się rozwikłać tę tajemnicę, zanim przejdziemy do numeru jeden. Mam na imię Chills i mam nadzieję, że podoba Ci się ten film do tej pory. Jeśli chcesz zobaczyć, jak wyglądam naprawdę, obserwuj mnie na Instagramie Dilanis Chillen Y T.
Zamiast spacji używam podkreśleń i mam Twittera jako Y T podkreśnik chills, gdzie publikuję aktualizacje filmów. Byłbym naprawdę wdzięczny, gdybyś mnie zaobserwował i śmiało napisz do mnie wiadomość prywatną, jeśli masz jakieś pytania lub sugestie. Ostatnio stworzyłem też subreddit, gdzie możecie przesyłać filmy i historie do przyszłych zestawień. To jest r slash chills narrator, a link znajdziesz w opisie poniżej. Jeśli chcesz zobaczyć więcej takich filmów w przyszłości, zasubskrybuj kanał, ponieważ nowe filmy wrzucam w każdy czwartek. Jeśli znasz inne języki poza angielskim i chcesz pozdrowienia, kliknij więcej i dodaj tłumaczenia. Tłumacząc ten film, nie tylko więcej osób będzie mogło go obejrzeć, ale także link do twojego kanału zostanie dodany w opisie. Numer jeden. YouTuberka o imieniu Nicole Alexander spędza czas z dwiema swoimi przyjaciółkami, kiedy zaczynają korzystać ze Snapchata, żeby zabić czas. Wkrótce zdają sobie sprawę, że Snapchat wykrywa twarze w całym domu i zaczynają mieć wrażenie, że nie są już same. Postanawiają użyć aplikacji, żeby zbadać sprawę dokładniej.
Doing a sweep right now of the living room, and yeah, it's something.
I feel something cold on my arm. On my arm.
It's in the hallway. It's not even picking up your face.
Where are you now? If you're really here, show yourself.
Oh, uh, yeah.
Czasami udaje im się śledzić ruchy ducha, gdy ten wydaje się chodzić po ich domu i wchodzić po schodach.
Here's another one. He was right there. Oh. Oh no. Now this don't make no sense, y'all.
Nikola wpada na pomysł, by zejść do piwnicy. Tam sytuacja naprawdę wymyka się spod kontroli. Zobacz, co duch robi na wzmiankę o zejściu do piwnicy.
Please come on, come downstairs.
Ze mną.
Why do you keep wanting to go downstairs?
Come on.
No. No, yeah, it, yeah, it's it's right, yeah, yeah. Uh-huh. Look, you want to go downstairs. Look at me.
W tym filmie jest za dużo zbiegów okoliczności, więc uważam, że to może być prawdziwe.